Hejka, znowu ja. Znowu ja. Pocięłam już te kwadraciki, jak widzieliście. Trzeba jeszcze wyrównać. To bierzecie wszystkie w kupę i tniecie. Żeby było, żeby ta instrukcja była równa. Dobra, macie spinacz w domu? No to potrzebny wam będzie. Ale nie, jeszcze nie spinacz. Tylko musicie napisać yy, waszą tam instrukcję, ile tam wolicie mieć kartek. Dobra, to ja napiszę swoje Tamagotchi. Muszę je najpierw wyjąć. Do tego będzie wam potrzebny ołówek. Zależy, jaki macie kolor. Ale i tak, i tak, yy, zależy jaki macie kolor Tamagotchi, to bierzcie taką kredkę. Ale ołówek wam, wam, wam będzie czy tak, czy siak potrzebny. No to piszecie instrukcję, jak tam sobie wolicie. Oj, czekajcie. Gdzieś tu miałam gumkę. A tu jest jakaś gumka. Dobra. No piszcie sobie najlepiej instrukcję Tamagotchi. Tamagotchi piszę tak. Przeliteruję wam. T, A, M, A, G, O, T, C, H, I. Dobra. No ja tu napisałam tak. Już nie za bardzo widać, ale dobra. Jeszcze karteczek odkładacie na bok. I tylko ten napis z instrukcją Tamagotchi. No to bierzecie dalej ołówek w ręce. W rękę. No i rysujecie swoje Tamagotchi. Zależy jak ma, jaki macie. Ja narysuję tutaj z takim kółeczkiem zielonym, ponieważ y, to miałam taką, taki patyczek. To była też taka, takie czerwone, ale odpadła, ale to trudno. Liczę się, że w ogóle mam Tamagotchi. Takie byle jakie.
Zobaczcie, może tak wyglądać szybko. Każdy musi, jeżeli nie chcecie rysować, jeżeli no macie jakiś taki wzór, który wam się nie podoba na przykład, no to rysujecie y, taki, jaki chcecie, ale ja narysuję taki, jaki mam. No. Widzicie, ja nie rysuję żadnych przycisków, guzików, bo ich nie mam. Oj Boziu, bo mi się gdzieś zgubił y, ten papierczek niestety i mi jest bardzo przykro z tego powodu, ale trudno. Okej, to skoro już narysowaliście, to no kolorowanie, dobra, kol- pokoloruję jeszcze szybko. Może będzie miało trochę inny, taki bardziej różowy, trochę ciemny kolor. Ponieważ nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam czerwony. Zawsze go szukam i nigdy go nie mogę znaleźć. <laughs> Bez sensu to jest. Dobra. Bez dokończę i wam pokażę wszystko. Pokolorowaliście już? To jeżeli tak, to super. Teraz bierzecie ołówek. Jeżeli macie takie coś, to kolorujecie to na srebrny. Oczywiście zależy, jaki macie kolor tego, bo ja mam srebrny. Wiecie co, może, może myślicie, że to jest bardzo podróba mojej Tamagotchi, bo podróbką jest. A ja nie mam do tego zastrzeżeń. W ogóle Tamagotchi są no dosyć drogie, no stówę za taką gierkę. A dychę, no to to nie tak bardzo dużo, to nie dużo za taką grę. W szczególności, że moja jest trochę lepsza, bo jest dotykowa i właśnie się te klawisze, yy, i właśnie jak się dotyka te klawisze ciągle, to to no jak na przykład na komórce gracie na telefonie, nie? No to was palce bolą, jak dotykacie ciągle te klawisze, no to tak samo będzie z Tamagotchi z klawiszami, więc naprawdę nie radzę wam kupować takiego Tamagotchi, wiecie, oryginałki, bo to nie, że to nie, że no nie wiem, że jestem jakaś nienormalna i że mi się nie podobają i tak dalej, ale uwierzcie mi, no to jest dużo za taką zwykłą grę, tak? Jest wiele, naprawdę wiele fajnych gier, które, takie jak Tamagotchi, na przykład takie jak moje, kosztowało dziesięć złotych, to nie jest tak wiele, przynajmniej o, o, o dziewięćdziesiąt złotych mniej. Dobra. Pokolor- jeżeli już pokolorowaliście, to dobrze. Pierwszą stronę już macie gotową. Ale oczywiście musicie w środku narysować swojego ludzika. Jego też, ja swojego też narysuję. I narysuję tak, takiego misia pandę. Wiem, że tam nie ma pewnie, tam nie ma misiów pand, no na pewno w moim nie ma. Nie, w moim nie ma. Nie pamiętam za bardzo, bo dawno na nim grałam, a się już bateria wyczerpała. To będzie dziewczynka, bo jest biała. Patrzcie, jak na swoim Tamagotchi, byle jakim, macie, że jest ludek czarny, no to to znaczy, że to jest chłopczyk. A jak jest biały, no to znaczy, że to jest dziewczynka. Na początku nawet jak kupiłam, to otworzyłam od razu, nie wiedziałam, jak się tym posługiwać i w ogóle, ale już potem sobie dałam radę. Więc wiecie. Okej, już zrobiliście? No to super. Czas na kolejną stronę. Rysujecie Tamagotchi jeszcze raz. Rysujecie jeszcze raz swoje Tamagotchi. Ja oczywiście nie wiem, jak to zrobię, bo jeżeli kupicie jakieś z przyciskami, no to łatwiej jest to narysować, ale naprawdę trudno, źle się na tym gra. Jak jest dotykowe, na przykład na moim Tamagotchi, żeby, mój, żeby moje zwierzątko, żeby moje zwierzątko yy, grało, no to nic nie muszę robić. Dobra. Okej, tu, ma, tu mam szybkę, już narysowałam większość. Tak, narysowałam już większość. No i yy, za sekundę wam